Witamy w Twitchowych wiadomościach. Niemy stream Suchara i Delorda. Nie mogli nic mówić i bardzo głośny IRL Szczurasa. Konfrontacja tej dwójki. Zaczepek nie ma końca. IRL stream Random Bruce'a. Aliek stalkowany. Cinkrof kontynuacja dramy. Zaczynamy od razu, bo dużo osób wczoraj robiło content dookoła polityczny. Pierwszy na spotkaniu z Mentzenem był Patiro.
Następne pytanie.
Dzień dobry. Co pan sądzi o promowaniu hazardu? Czy powinno być to dozwolone w Polsce? Aktualnie dużo influencerów lata na Maltę, by promować kasyna, przez co podatki z tego nie trafiają do państwa polskiego. Nie trafiają do państwa polskiego.
Tak, prawo dotyczące hazardu w Polsce jest całkowicie absurdalne, jest jednym z najgłupszych w całej Europie i to jest do natychmiastowej zmiany. No, to jest rzecz absolutnie niewyobrażalna, że na urodzinach czy z kolegami nie można sobie zagrać w pokera na pieniądze, bo od razu mogą wpaść ludzie w kominiarkach i wszystkich zamknąć.
A Sucharita i Delord również wyruszyli na miasto podczas swojego niemego streama, na którym nie mogli nic gadać. Z racji, że mają przedłużany stream, to od przebudzenia do pójścia spać musieli jedynie porozumiewać się na migi.
Miasta stołecznego Warszawy, którzy po prostu dbają o to, żeby reguły nie były.
A ewentualna wtopa kończona była listwą. Ci ruszyli na spotkanie z kandydatem na prezydenta w Krakowie, gdzie przeprowadzali mega dziwne wywiady.
Głupoty, ale gada tak głośno, że tego trzeba słuchać, nie?
Mówiłem o uczciwości, mówiłem o zwykłej ludzkiej przyzwoitości, mówiłem o bezinteresowności, bo to są te wartości, które są dzisiaj najważniejsze.
Co o tym sądzicie? Chcę tu być? Nie chcę być ofensywny, ale gada głupoty.
I bardzo was proszę, nie zapominajcie również o jednym. Mówił o tym profesor Turski wielokrotnie.
Nie możemy mówić? Dlaczego?
Nie bądźcie obojętni.
A, to może inaczej.
Nie bądźcie obojętni.
O co pytacie? O to, co jadłem dzisiaj? Jadłem tam. Wiecie, co jadłem? Schabowego. I wiecie co? Pomylili jeszcze danie, więc jeżeli przyjeżdżacie do tego miasta, uważajcie, za co płacicie.
To jest też wielki sprawdzian tego, również jeżeli chodzi o szacunek dla własnego słowa, dlatego że jasno słyszeliśmy deklarację rozliczenia się.
Naprawdę my dbamy o każdą złotówkę i rozliczamy się z tego, więc chcemy utrzymać nasze placówki publiczne bezpłatne dla Krakowa.
Ten sam content, ale głośniejszy miał Szczuras, Nemezis Suchara, który ostatnio nie skrywa swojej nienawiści do Suchara, a wręcz ją rozsiewa i promuje. Streamer jednak pomimo wcześniejszego zarzekania się nie przeszkadzał w transmisji Suchara, ale jest to zrozumiałe, bo to praca chłopaków. Zajęty był swoim contentem, specjalne podkurwianie wyborców.
Panie też uważają, że Sławomir Mentzen jest najlepszym kandydatem? Panie mówią... Tak? Panie mówią, że tak, że Sławek jest najlepszy. Dziękuję paniom bardzo. Że Sławek najlepszy, tak? Dobra. Panie uważają, że w pierwszej turze Sławek wygra z Trzaskowskim. Dziękuję panie bardzo.
Państwo uważają, że Sławek Mentzen jest najlepszym kandydatem?
Ale skądże to
Panowie uważają, że najlepszy. Mentzen, tylko Mentzen.
Do dupy kandydat.
Pan uważa, że Mentzen jest najlepszy, czy pojedzie z Trzaskowskim w pierwszej rundzie?
Czy ogólnie trollowanie w tłumie?
Podstawowe.
Hańba!
Nie myślałem, że trzeba będzie przypominać nam wszystkim, najważniejsza jest uczciwość.
Hańba!
I najważniejsza jest bezinteresowność.
Brawo! Rafał!
No trolling był na wyższym poziomie. Ewidentnie szczur tam poszedł generować klipy.
Polska cała na Rafała! Polska cała zidiociała! W wieku Mańka jest, nie? To jest niesamowite. Rafał jest w wieku Mańka. Tak mi się kojarzy z nim, kurwa, jak mi się płakać chce. Rafał! No mogę, można tam można przejść?
Nie troluj.
No. Cicho, siemanko. A skąd? Dobra, chłop z telewizji mnie zna, normalnie. Tylko ziarniaka oglądają 13-latki widzowie.
Czat jednak nie odpuszczał. U przedłużanych streamerów non-stop podawana była lokacja szczura i że na przykład widziany był w telewizji w pierwszym rzędzie, a u Szczurasa dosłownie była podawana dokładna lokacja Sucharity za każdym razem jak ją zmienił i podkręcanie. No widzowie zawsze chcą sensacji, to wiemy nie od dziś. Paramaxil dosłownie bez żadnych GPS-ów, czytając wiadomości z czatu, zlokalizował Suchara i chciał wbić w niego dzidę, śpiewając swój dis, by ściągnąć na siebie atencję widzów Sucharity. Nie udało się to jednak dzięki konfiturom z czatu Suchara, którzy również podawali lokację Szczurasa oraz czujnemu oku Pawła Szabli. Nie doszło do konfrontacji.
No właśnie, ja mam tu ten taki twój gwóźdź, wiesz? I ty chyba powinieneś to jakoś przejść. Ale jak? Czekaj. Może tu. O tu, popatrz! Nie, patrz, jestem tutaj. Weź, czekaj, gdzie ty stanąłeś przed chwilą?
Część widzów śmiała się, że Suchar Cipka obsrał zbroję i spierdolił. Wiwatowali szczurowi, a część widzów pisała, że jebanemu atencjuszowi się nie udało sfarmić klipa i wiwatowali chłopakom. Dzieci nada trochę, ale no widzowie sami podkręcali i tego chcieli. Prawdziwy problem jednak ze stalkerami ma Aleksander Randombrus Kardaś, który poszedł na stream z ping-ponga ze swoją dziewczyną Renatą. Głosiciele, brusiciele, czy te inne wszystkie jednostki, czy niezależne grupy uprzykrzające życie, Aleksandrowi Kardasiowi od razu ruszyli do ataku i od razu odwołali rezerwację ping-ponga.
Stało?
Ja nie mam pojęcia, co się dzieje w takim razie.
Co się stało?
Tak.
Ktoś ponoć zadzwonił z innego numeru i powiedział, że niby rezygnuje z rezerwacji.
Nie dzwoniliśmy.
My nie dzwoniliśmy, ktoś się podszył.
Czyli nie, no kurczę, bez jaj, no.
No. Tak mi przekazano. Ja mówię jeszcze raz, rezygnujecie Państwo z 19? Tak. Okej, czyli co, rezygnujemy? Tak. Okej, dziękuję bardzo, do widzenia.
Godzinę wcześniej pan z nami rozmawiał, nie?
No, ale to było dosłownie, nie wiem, 20 minut po waszym przyjściu, nawet nie, po waszym odejściu stąd.
<laughs> I
Zaraz po odejściu gdzieś, no nie wiem, z 5 minut.
No, może to tak. I że, no.
No okej, no dobra, no trudno, no.
Ostatecznie zakochanym udało się zagrać.
Jak ktoś ocenia po wyglądzie, to ma niską samoocenę swoją.
Jednak profile na Twitterze poświęcone tak zwanemu głoszeniu prawdy o Olku publikowały fotki, które ponoć są od losowych widzów. Drzwi, Olka z dziewczyną na mieście, domofonu. No ewidentnie jest to już przesada. Nie jednego streamera adres jest znany, ale te pierdolone fotki są po prostu creepy. Kiedyś u Taziego czy teraz u Pajaloka też jest duże uprzykrzanie życia ze względu na zlikowany adres. Raz na jakiś czas zapuka gej do drzwi, albo przyjdzie typ po darmowy telewizor pod bekę podczas streama, no też przesrane i chuj wie, jak z tym walczyć, ale chociaż widać w tym jakiś humor i czuć paradoksalnie poczucie bezpieczeństwa. A wylew zdjęć bez kontekstu, jak tylko ogłosiło się wyjście z domu, jest creepy i tyle, zasiewa w chuj duże ziarno niepewności i niesmaczną nutę stalkingu. Nie wiem, wychodzisz z domu i ktoś wchodzi ci do klatki schodowej z sapany podczas misji, robi zdjęcia drzwi i wysyła do neta, no jest to popierdolone. U Bruce'a to już nie wygląda na śmieszny memik, tylko butowanie psychiki nieporadnego życiowo chłopa przez stado ludzi. Nie wiadomo, jak Olek powinien rozwiązać ten problem. Albo kto i jak powinien pomóc Bruce'owi to ogarnąć. Do tej pory żaden streamer nie poradził sobie z czymś takim, żadnym sposobem poza przeprowadzką. No powinno się to jakoś ukrócać, ale lecimy dalej, bo Cinkrof wypowiedział się na temat Rift Legends po raz kolejny. Po jego głośnym statemencie z poprzedniego odcinka doszło do odpowiedzi organizatorów turnieju, w tym twarzy organizacji Nervariena, gdzie zgodzono się, że Cinkrofy zagrają w formie online i nie muszą przyjeżdżać na playoffy. Pojawił się też post Artura Rybson-Lola Gębicza. Gębicz w sumie zgadzał się w większości z tym, co mówił Cinkrof i wypunktował wady turnieju. Podkreślił jednak, że fakt, iż jedna drużyna, a w zasadzie gracz, zaszantażował organizatorów i osiągnął swój cel, co odebrało aurę Rift Legends, pokazując, jak słabi są organizatorzy. Ale co w sumie innego mogli zrobić? Generalnie Nervarien dość spokojnie z pokorą przyjmował krytykę i bezbłędnie odpowiadał na poszczególne posty. Co dość mocno uratowało sytuację, Cinkrof, który we wczorajszym odcinku wypunktował Rift Legends i żądał zmian, dostawał pozytywny feedback od widzów i relował. Jednak gdy udało mu się przez to zmienić, że zagrają ten jeden czwartkowy mecz z domu, to zaczął być pierdolony na Twitterze za szantażowanie. Rokicki do tego się odniósł i ładnie z kulturką wszystko wytłumaczył i obie strony konfliktu doszły do porozumienia.
Gadał, kurwa, bo wiesz.
Tata, co sądzisz o dramie? Powiedz.
Ogólnie drama z dupy, mieliście rację, czemu oni mieli grać później, a nie wy. Niech oni grają wcześniej, najlepiej jakby grali FMS i ta druga drużyna, to Ziten, Adrian Widera.
Ziten.
Adrian Widera, jakby to było organizacja do zera.
Pozdrów, pozdrów tatę, pozdrów tatę.
Każdego cię pozdrawiam.
Obecny sezon nie jest tak potężny jak ten z legendą, ale jest do odratowania. To tyle na dziś, dzięki za dono i na Raesa.